W tej lekcji zajmiemy się uszyciem fartuszka kuchennego. Mamy skrojone elementy, mamy skrojoną kieszeń, mamy skrojone paski na troczki i mamy skrojony fartuszek. Zaczniemy od fartuszka. Rozkładamy nasz fartuszek na pół, znaczy cały w sumie rozkładamy. I teraz zobacz, tu jest góra fartuszka, a tutaj mamy na długości fartuszka. Zaczniemy od podwinięcia i od, od przeszycia tutaj tych dłuższych boków fartuszka. Więc ja będę to zaginała, ja sobie zacznę szyć od tej strony, będę to zaginała na dwa razy i będę tutaj blisko, blisko stebnowała. Jeżeli nie czujesz się na siłach, obrzuć brzegi zygzakiem i zagnij sobie tylko jeden raz. Ja Ci pokażę, jak zrobić to estetycznie na dwa razy. Czyli zaginam raz, zaginam dwa, podkładam pod maszynę i będę przeszywała do samego końca. Tak jak widzisz, jak bardzo rygluję na końcu, jak bardzo się przydało teraz szycie szczypanek i ćwiczenie szycia przy samej krawędzi, no jest to no bardzo często używane w takim eleganckim krawiectwie, że szyjemy na milimetr. Zaginamy na pół, jeszcze raz na pół i szyjemy. Układasz sobie w palcach na pół, jeszcze raz, tutaj przytrzymujesz i szyjesz jak najbliżej brzegu. Z tej strony mamy taki efekt. Jest równo, a tu mamy bliziutko brzegu. Czyli zaginamy tak i tak i szyjemy. Takie małe detale mają bardzo dużo znaczenie w krawiectwie, także warto opanować taką dokładność do perfekcji. Dojeżdżamy do końca. Nie musimy tutaj ryglować, ponieważ będziemy jeszcze zaginać materiał pod spód. Obcinamy nitki. I tą samą czynność powtarzamy z drugiej strony. Tym razem zacznę sobie od tej strony, bo pamiętaj, że zawsze łatwiej jest, jak daną rzecz nie masz tu w środku w maszynie, czyli zobacz, nie masz tutaj, nie szyjesz z tej strony, tylko zawsze staraj się szyć z tej, z takiej strony, żeby ubranie czy cokolwiek szyjesz było poza maszyną. Więc zaginamy na pół, na pół i szyjemy tak samo wzdłuż.
Taki fartuszek możesz wykonać samodzielnie jako prezent dla swoich bliskich. Na pewno się ucieszą, jakby dostali właśnie taką rzecz wytworzoną przez Ciebie. Zobacz, jeszcze raz zaginamy. I już boki prawie mamy załatwione. Dojeżdżamy do końcówki, możemy zrobić lekki rygielek. Wyciągamy nitki. I teraz musimy zagiąć dół fartuszka, czyli ta sama zasada. Zaginasz w tą stronę, zaginasz na pół i szyjemy w ten sposób. Przytrzymaj nitki, żeby prowadnik wyszedł, Ci nie uciekł. I teraz podkładasz równo pod maszynę. Wbij sobie igłę, żeby Ci chwyciło. To sobie przygotuj. I do przodu, i do tyłu, bo tu już musisz zaryglować, tak? Bo to jest początek tkaniny. Mamy zaryglowane, szyjemy wzdłuż.